Jeśli chodzi właśnie o prace ogrodowe w sierpniu, to ostatnio zaczęłam już nagrywać jakiś filmik. Ścięłam słoneczniki, ścięłam margaretki i okazało się, że szlag trafił moją kartę, na której to nagrywałam. No i cały ten filmik się niestety skasował, ale co ja zrobiłam? Ścięłam właśnie przekwitnięte byliny, ścięłam margaretki, osłoniłam dzięki temu róże i inne kwiaty, które teraz jeszcze mogą się rozwinąć do końca sezonu. Muszę jeszcze ściąć floksy. I teraz sobie ścinam przekwitniętą margaretkę. Zostawiam same liście. Dzięki temu inne rośliny będą się mogły bardziej tutaj rozrosnąć. No i tutaj margaretka została przycięta, więc teraz od razu trochę więcej światła dostanie ta róża. Ona teraz wybiła pędy prawie na gdzieś 1,30 m. Wcześniej była tylko dotąd, a nagle się zrobiła bardzo wysoka, ale szczerze mówiąc to mi się to nawet podoba, bo chciałabym, żeby ona była wyższa. Tutaj jest Chini Karl Foster, którego na samym początku sezonu zjadły ślimaki, więc nawet teraz nie zakwitł, dopiero tak naprawdę zaczął odbijać i myślę, że go będę też przesadzać za niedługo. Teraz jeszcze muszę ogłowić tutaj dalię. To na pewno ścięłam przekwitnięte rośliny jednoroczne jak słoneczniki. One wyrosły bardzo wysokie, liść przekwitły. Pozwoliłam praktycznie całe te słoneczniki objeść ptakom i fajnie, bo ptaków po prostu bardzo dużo się tutaj pojawiło. Miały one tutaj zabawę. Jeszcze połowa tych słoneczników, które ścięłam, położyłam na ławeczce i one cały czas przychodzą i objadają ten słonecznik. I tak naprawdę cały ten słonecznik, który tutaj się pokazał w tym roku, to też był po prostu rozsiany przez ptaki w zeszłym roku. Także fajnie, ale on już zaczął źle wyglądać, więc po prostu część tych słoneczników już ścięłam, bo te liście już też tak nie za ładnie wyglądały.
Nasiona zbieramy w suchy i słoneczny dzień. Zebrałam nasiona tych roślin, które niekoniecznie chciałam, żeby się zanadto rozsiewały w kolejnych latach tutaj. Przede wszystkim mam na myśli nagietka, który bardzo, bardzo mi się tu rozsiał i nie chciałabym go w kolejnych latach mieć tutaj aż tyle, ale mam dla niego inne miejsce. Miejsce, w którym tworzę łąkę kwietną za domem, bo tam się bardzo rozsiewają chwasty i tam wręcz chcę, żeby więcej roślin, które właśnie mają taką tendencję do mocnego samosiewu, się tam rozsiewało, więc tam porozrzucam sobie właśnie tego nagietka. A tutaj możecie zobaczyć nasiona malwy czerwonej pełnej i te nasiona akurat na nich mi zależy i rozrzucę je w miejsce, gdzie chcę mieć tą malwę w przyszłości. Lepiej zebrać nasiona wtedy, kiedy tak jakby zobaczymy, że one już praktycznie same wypadają z tej torebki nasiennej. Nie zbierajcie nasion, kiedy jest mokro, kiedy dopiero co padało. Wybierzcie sobie właśnie taki ładny, słoneczny dzień jak dzisiaj. Bardzo ważne jest też regularne zbieranie plonów i na mnie wciąż czeka do przerobienia po prostu masa pomidorów, więc no mam nadzieję, że może już jutro się za to zabiorę.
Z prac ogrodowych to trochę się właśnie zajęłam jeszcze tymi roślinami, które widzę, że wyglądają trochę źle w tym sezonie i że tak naprawdę nie zostało im już dużo czasu, żeby się zregenerować. Mam tu kilka sztuk hortensji Annabelle, która była posadzona w zeszłym roku i która jakoś się nie za bardzo tutaj zakorzeniła. No i jeszcze kilka innych roślin, które też były dopiero co posadzone i jakoś ani się nie rozwinęły w tym sezonie, więc je też zaczęłam po prostu i częściej podlewać i zaczęłam je podlewać też wodą z drożdżami i z rozpuszczonym obornikiem tak samo. Trochę im dałam ostatnio jeszcze gnojówki z pokrzyw.
No to też, żeby właśnie przedłużyć to kwitnienie tych floksów, to też, albo przedłużyć wizualnie przynajmniej ich kwitnienie, obrywam trochę właśnie tych, które przekwitły, a resztę zostawiam. Floksy jak na razie wyglądają jeszcze bardzo dobrze i nie złapały żadnego mączniaka, natomiast zaczęły się tu robić już takie brzydkie liście, które wyglądają podobnie jak na różach, więc te liście również obrywam i wyrzucam do bio. Po przekwitnięciu zetnę te floksy nisko, ale one jeszcze będą kwitły. Tutaj przydałoby się Coś dolistnie zastosować na tą różę, bo widać, że ona tutaj ma jakąś zmianę. Być może jest to spowodowane tym, że zaatakowały ją wcześniej mszyce. Chociaż nie wiem, ale te liście mają zupełnie inny kolor. Ogławiam różę, jak zawsze. O. No i staram się te wszystkie chore liście usuwać. Przycięłam tutaj właśnie margaretki. I tutaj tak samo i dzięki temu ta róża dostała trochę więcej słońca. Były też jakieś takie zmiany, które sobie ostatnio zrobiłam. Czyli tak, po pierwsze to zrobiliśmy teraz, już jakiś czas temu, czyli ułożyliśmy kostkę i ta kostka będzie jeszcze pomalowana na jakiś ciemniejszy kolor. Prawdopodobnie będzie to jakiś antracyt.
No, my przyjechali pół do pierwszej, nie?
Ze 4 godziny?
No to człowieku, to my na metry mogłeś jechać.
Ze 4 godziny roboty. Super.
Mi się podobało, jak ostatnio.
Więc myślę, że za jakiś czas trochę więcej też roślin pojawi się w donicach. Będę musiała na pewno wykopać bananowca i prawdopodobnie włożę go też do donicy, bo ten bananowiec, który już jest taki duży, on myślę, że spokojnie przezimuje. Nie jestem pewna co do tych mniejszych, więc na wszelki wypadek któregoś mniejszego po prostu wykopię, wsadzę do donicy i przynajmniej trochę znowu będzie zielono właśnie na tym naszym nowym tarasie. Obok tarasu też sobie przesadziłam ostatnio ostnicę stipę wyhodowaną z nasion 2 lata temu, a teraz ona już się zrobiła taka właśnie ładna, duża, więc ją przesadziłam. Natomiast nie powinniśmy przesadzać roślin właśnie w lato, ale akurat tam było trochę cienia, to jest A, chociaż słońca też trochę ma, bo ostnica jednak, żeby zakwitła, to ona musi być w słonecznym miejscu. Więc jest i trochę cienia, i trochę słońca. Nie jest to taka totalna żarówka, ale myślę, że ostnica da sobie tam radę. Jeśli nie, to będę kombinować co dalej. W każdym razie została przesadzona i na razie ma się dobrze, pomimo że przesadzałam ją, no niestety w takim okresie, gdzie te upały są, ale regularnie ją podlewam, więc na razie wygląda w porządku. I co jeszcze zrobiliśmy ostatnio? Uporządkowaliśmy to miejsce, gdzie mieliśmy bardzo dużo tej słomy rozłożonej. Słomę, która znajdowała się w części naszego domu. Opowiadałam już o tym kiedyś.
Słoma generalnie od 2 lat tam sobie gniła i <laughs> zgnić, szczerze mówiąc, nie potrafiła, ale było jej też bardzo dużo, bo było tak naprawdę od samej ziemi. No, dało się po prostu wejść na dach po tej słomie, tyle jej było. No i 2 lata sobie tam leżała, nie umiała zegnić i postanowiliśmy całą tą słomę rozłożyć na części ziemi. I mieliśmy też bardzo dużo ziemi, która po prostu mieliśmy tam przy tarasie trochę zepchnąć tą ziemię, mieliśmy taką kupkę tej ziemi, więc właśnie na tej przestrzeni rozłożyliśmy tą słomę, na to poszła ziemia i teraz mam nadzieję, że znaczy w ogóle już wygląda tam całkiem fajnie, tylko ona sobie musi trochę jeszcze przegnić, więc ta ziemia trochę opadnie. Za jakiś czas trzeba to wtedy wyrównać i tam już mam nowe właśnie plany ogrodowe i tam już fajne roślinki zakupiłam, ale po to, żeby zrobić żywopłot, ale o tym innym razem. Zastosowałam tutaj drastyczne cięcie na tej mojej kocimiętce. Przycięłam ją do około 1/3 wysokości. Zaczęła ona się już mocno wykładać. Częściowo kwitła, częściowo nie kwitła i wyglądała już dosyć niechlujnie. Chodź.
Czarny to jest gruby.
No widzę. Kiciuś. Ale fajny. Taką sierść ma ładną. Tamten drugi jest bardzo zainteresowany. Także to tyle w dzisiejszym odcinku. Coś tam jest zrobione, coś tam jest wycięte, margaretka jest wycięta, są wycięte słoneczniki, chociaż jeszcze się zastanawiam, czy tutaj obok ich nie wyciąć. Trochę mi ich żal, ale może to zrobię, bo już zaczynają wyglądać coraz gorzej.
A ptaki już wydziubały.
A ptaki wszystko wydziubało, chociaż jeszcze trochę zostało, więc najwyżej im to po prostu zostawię tutaj na ławce, tak jak wcześniej. No i tyle. Jedziemy wytestować rower teraz.
I to już tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę, powodzenia w Waszych pracach ogrodowych. Jeśli filmik Wam się przydał, jeśli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa pa.